Pierwszy przejazd. Wiczent pojechał zdecydowanie szybciej. On, przypomnę, w rozgrzewce jako wyżej rozstawiony ma obowiązek jazdy bokiem. Tutaj bardzo ciekawą będziemy mieli sytuację w drugim przejeździe, kiedy słabsze auto po Dominikiem Kuberskim będzie uciekało. Może to Marcinowi przysparzyć sporych problemów, ale nie uprzedzajmy wydarzeń. W pierwszym biegu Marcin będzie uciekał. A gonić go będzie Wiczent, Dominik Kuberski, druga para to Marcin. Marcin już w pierwszym łuku jedzie z ładną prędkością, szeroko wychylił auto, ale Dominik też dobrze sobie radzi.
Ale co, no też.
Czy zdoła zaatakować? Chyba nie. Mniejszy kąt wychylenia, pomyłka u kierowcy goniącego, ale Marcin poza torem nie wybroni się tak do końca.
Kurwa, jestem w szoku.
Przynajmniej dwa koła poza torem u Marcina. Uwaga na prostowanie, wcześniej po stronie Dominika Kuberskiego.